Witam was serdecznie w kolejnej części. Jak pamiętacie, w poprzedniej zabijaliśmy troszeczkę mobków. Zaczyna się robić coraz bardziej gorąco i coraz bardziej ciekawie, bo coraz większe dziadostwo wychodzi nam naprzeciw, więc tak jak tutaj na przykład, to jest dość dupne. I pewnie za chwilę będzie do mnie łatać rakietami, tak jak mi się właśnie wydawało. Ale my nie będziemy lepsi i będziemy rzucać w tego dziada granatami. Dobra, to jest karabinka, to to wyciąga rakietnicę, więc pewnie teraz poleci salwa. Wiedziałem. Nie wiem, ile granatów wchodzi na niego. Jezus Maria, trochę tego jest. No gin w końcu, co? Wypadałoby może. Ej, już nie ma ręki. Nie, już padł, okej. Jezu, całe szczęście. Zaczyna się robić coraz bardziej, kurde, ciekawie. dziewiętnaście arma. Coraz bardziej, kurde, ciekawie. You, have, you need a blue key. Hmm, ciekawie, gdzie jest blue key. Gin, szczurze. No i kolejny, kolejny mobek. Patrzcie, jaki fajny. Uroczy, sympatyczny jest wręcz po prostu. Długo nie pożył. Mamy blue key. No i pewnie to mi się teraz rzuci do gardła. Wiedziałem, kocham, kocham to, kocham to, ale załatwiliśmy ich sprytnie serią. Na szczęście, całe nasze szczęście. Ale alarm wyje, alarm trzeba wyłączyć. Ej, wyłączysz się czy się nie wyłączysz? Chyba się nie wyłączy. No nic, lipa. Wejdźmy do wody. Mamy armor. Karpiów nie ma, całe szczęście. Całe szczęście karpiów nie ma. Hmm. Powiem wam szczerze, zaczynam się zastanawiać, co to dokładnie jest ten cały motyw z tym czymś, czego się nie dało wziąć, bo to było trochę dziwne. Nie wiem, nie rozumiem. Zapiszę sobie może grę na wszelki wypadek, bo coś mi się, coś mi się wydaje, że będzie śmiesznie. Te drzwi są dość za duże, żeby tak było lajtowo po prostu. O to kurde, no. Dziady jedne. Dobra, już was nie ma. Już was tu nie ma. Tam na górze coś łazi? Nie, tam jest po prostu broń, a tam na górze jest to jedno takie duże dziadostwo. Ej. Dobra. Ej. Nie no! Nie róbcie mi tego. I czy tutaj jest ściana, od której się odbija granat? No lol. Ej. Nie, to jest chamskie. To jest chamskie, bardzo chamskie. Przecież tutaj jest sufit, od której mi się normalnie, legalnie odbija granat, ej. To jest wredne.
No. Szlak. To jest wredne, to jest wredne. Unit a red key. Red key, tam na górze jest ścierwo. Wiedziałem, patrz. Dobra, nie żyje. Tutaj też na dole jest. Próbowałem do niego rzucić granatem, ale się nie udało. Na moje nieszczęście, bo jakaś ściana tu musiała gdzieś być. Nie wiem, gdzie ona jest, szczerze wam powiem. Hmm, to mnie pewnie zje. Znając życie. To dość taki ostry i kategoryczny sposób. Więc nie, jednak się zapiszę. Zapiszę się i zobaczymy, co z tego będzie. Ja wiedziałem, że śmierć na miejscu, okej. Hmm. To trzeba będzie zejść tutaj na dół. Siema. Gdzie ta pompka? Duża pompka jest bardzo przydatna i pewnie trzeba będzie wyłączyć w jakiś sposób te laserki. Pewnie zaraz coś mnie zje. Tradycyjnie. No. Dupne gadziny. O ty kurde. I zauważyliście jedną przypadłość, taką dość sporą, że z tych gadzin mechanicznych sztejki nie lecą. W ogóle to się do mnie zbliża. Padłeś, padłeś. No a tu jeszcze ten mały. Hmm. Sympatycznie bardzo. Coraz bardziej sympatycznie się zaczyna dziać. I to są w ogóle ludzie, to są w ogóle więzienia, wyobraźcie sobie. I tych ludzi da się stąd wyciągnąć. I to mi nie chce krzywdy zrobić, tak mi się wydaje chyba. No wypuszczę was, wypuszczę. Wy żyjecie, wy żyjecie, no tak. Rockets? Ej, to mam fajną lipę, że w ogóle gdzieś wziąłem i nie wyciągnąłem, jakby to powiedzieć.
Dziś wziąłem rakietnicę, zostawiłem. Pewnie tam gdzieś w tamtej mapce. Znając życie. No nic to, nic nie poradzę, nie? Tu się coś zamyka, otwiera. Jaki ich tam wie. No, jeszcze tego dupnego brakowało. Też od tych rakiet? Nie, to nie jest od tych rakiet. Całe szczęście, no, no, no. Tak, to od tych rakiet. No to w niego trzeba trochę pakować. Kurde. Cholera jasna. O ty kurde mać. No, no, no. Dobra, jeden po haratany. Jeszcze zostało nam dwóch tego do końca. Pewnie zaraz dostanę rakietnicami po łbie. A to mnie zaskoczyło, powiem wam szczerze. Hardkorowo się zaczyna robić, bardzo sympatycznie. No, giniesz gnido, nareszcie, całe szczęście, nareszcie. Tak sobie myślę, kto normalny daje pięćdziesiąt granatów? Kto normalny daje pięćdziesiąt granatów? Ale teraz już rozumiem, po co mi to pięćdziesiąt granatów tak naprawdę. Robi się cholernie niesympatycznie. Uroki Quake'a. Ta gra nie może być sympatyczna po prostu. Tam coś jest, tam jest adrenalina. Nie myślałem, że jestem w więzieniu, dobra. Okej. To jest jakaś kombinacja klawiszowa. Pewnie to. I coś mi się otworzy? Tak, otworzyło mi się. You have found a secret area. I co to jest? Kelsy. Adrenalinka. Przydałaby się jakaś broń, powiem wam szczerze. Coś nowego, bo te standardy już mi zaczynają wpieniać. Czyli pompa. I kilka normalnych dotychczasowych. Eee... Celebrator Quad Damage Silencer. Grenades. Chain gun. Hmm. Tu jest jakieś przejście dalej. Ale my chcieliśmy jeszcze wrócić po coś sympatyczniejszego, nie?
No. No i to już nam daje normalnie strzelcy do nowej broni, którą gdzieś zostawiłem. Jestem kapitalny i genialny. Kocham normalnie siebie, kocham siebie. Nic, trzeba by było wrócić. Trzeba by było wrócić i zobaczyć. I zobaczyć, co tam dalej. Eee, hmm, hmm. Tu już nic nie ma. Tylko, no nic chyba nie, nie zostawiłem, no bo co mogłem zostawić? Kocham ten shit. No to ten od tych granatów. Ja myślałem, że to to ścierwo blisko dystansowe. Hmm. Dobra, tak patrzę na czas, trzeba by było się zwijać. To trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zapraszam serdecznie, polecam się.